No i proszę mu, rozpruliśmy flery. No i filmik mamy, je. Yeah. Super.
Odejdźcie ode mnie!
No i się znowu zamieniamy. Króciutki filmik, ale taki ten kinowy, że tak powiem. Uwolniliśmy ludzi spod jarzma wielkiego gromu.
Czy następnym razem mam rozpocząć opowieść od tego miejsca?
O, fajnie. No pewnie. Tak. Tylko, dobra, tędy idziemy. Nie, zaraz. Tutaj. Kurde, nic nie widzę, mi się wszystko odbija przez to światło. Za oknem. Dobra. Kurde, no żadnych beczek, nic. O, jest. No. Ni niknięcie. O, o, fajnie. No, niknięcie. Co to w ogóle robi te pułapki wszystkie w tym mieście?
Książę uciekł z areny, zły, że zwrócił na siebie uwagę. Bał się też, że wrogowie mogą się zorientować, że stawał się bestią piasku. Ale coś jeszcze go gryzło. Uratowani mieszkańcy wierzyli, że przybył tutaj dla nich.
Fuck.
Ci ludzie, jego poddani,
Sorry, cofnę.
żyli, podczas gdy powinni byli umrzeć. To był tylko przypadek. Jego myśli skupione były wyłącznie na dotarciu do wezyra i zemście. Może teraz książę zapamięta, że kiedyś walczył za coś innego niż tylko stracony honor. Ale było jeszcze za wcześnie, by stwierdzić, czy tak się stało.
No, zły książę na siebie jest. Mieliśmy zwiechę niewielką przed sekundką. Ale co? Muszę wam powiedzieć, że to jest naprawdę najlepsza część Prince'a. I nie ma i nie będzie chyba lepszej <clears throat> niż ta część. Moim skromnym zdaniem i in my opinion. No i proszę, znowu mamy księcia normalnego. O, teraz spotka fajną postać.
Kosa w żebra.
Popatrz, popatrz.
Fara!
O.
Skąd znasz moje imię?
Jak się zmieniła.
Tak, więc...
Oczekuję odpowiedzi.
Słyszałem opowieści. Cudowne opowieści o pięknej i dzielnej księżniczce Indii. Tej, która przybyła do Babilonu, chcąc ukarać złego wezyra, który zrobił jej coś potwornego.
Widzisz? Teraz nas zabije.
Ale wymyślił.
Jak udało ci się tutaj przeżyć tak długo? Powodzenia!
W ogóle inny głos ma już Farah. Ta gra w ogóle to taka mieszanina pierwszej i drugiej części. Taka fajna.
Mam kontynuować od tego. Dobrze, to świetne miejsce, żeby zacząć opowieść następnym razem.
Yy, tunel? Tunel. Tak, zapisz. W ogóle słynny ekran zapisu. Bo w tym ekranie zapisu zawsze w polskiej wersji piszę zamiast nie, piszę no. Dopiero ten patch to poprawił. Kurde, gdzie jest? Hyc! Na ulicę go wyślemy Babilonu. E, pff. Co to miało być? O, jest piękne karciołko było. Pięknie. No i tam na dole mamy kolejne wrota piasku. I pyk. Pięknie. Fajne hełmy mają.
Nazwała mnie obcym. Nic nie pamięta z naszej wspólnej przeszłości.
Bo to się nigdy nie wydarzyło. Wiesz, nie było piasków czasu ani Azadu. Dostajesz wezyra, tracisz panienkę. Nieważne. Lepiej nam będzie bez niej. A może już zapomniałeś? Może kilka strzał w plecach przywróci ci pamięć?
Musimy ją dogonić.
W porządku. Chociaż podejrzewam, że ty i ja chcemy zupełnie różnych rzeczy od tej dziewczyny.
<laughs> Co za w ogóle umysł. Znaczy głos w głowie. O, zabierzemy. Nie ma tak dobry miecz. Tutaj ile ich mamy? Tam jest jeden strażnik. Tutaj jeden ten. Aha, i tam będą siedzieć. Dobra. Pamiętam. Tylko mi nie mówcie, że się ten gość tutaj nie rusza.
O nie, ruszają się, dobrze. Dwóch naraz pójdzie od razu. Tylko żeby tamten nie zauważył. Dobra, chyba nie zauważył. Nie, nie zauważył, dobrze. Kurde, książę kucnij. To nie jeden kucnij, no. O, dobrze. Kucnął sobie. Kucnij. Cholercie, cholercie. Tego nigdy chyba nie załatwiłem. Po ciemaku. Znaczy po... O, dobra, idzie. To go spróbujemy załatwić. Może mi się uda. Nigdy go nie załatwiłem ze speedkilla. To się zawsze męczyłem walką. Tylko żeby nas nie zauważył. Dobra. No to już go załatwimy. Fajnie, kurde. Pierwszy raz udało mi się, uda mi się go chyba załatwić. Albo może mi się nie uda. Nie mów hop. Sorry za tę przerwę. Załatwiamy go. I kosa w żebra. I jeszcze raz. I mu w czaszkę wbijemy. No i pięknie poszło. <clears throat> To zmienimy sobie na lepszą broń. I zabieramy, co tam dają. Have gained the Eye of Storm. Fajnie. Jakaś nowa moc. Ale jakiej użyć? Może jakieś te.
Jeśli potrzebujesz chwili przerwy, proszę bardzo. Nie śpiesz się.
Gra. Nie będą snajperki. Stuknij R. Aby spowolnić upływ czasu. To co nie mieliśmy spowolnienia czasu do tej pory? O kurde. No bez jaj. Ale ja, ja, ale ja, ja. Patrzcie, no w ogóle nie korzystałem ze spowolnienia, także nie wiedziałem. Łucznicy, łucznicy najgroźniejsi. No kuźwa, książę.
Zabij go. Kuźwa, co za farta, pierdolę. Zabij. O, zabił go fajnie. Palenie nie ma ściany, nie ginie. A tak, tak, oczywiście musiał ktoś tutaj przychodzić. Patrzcie, co on zrobił w ogóle. <laughs> Widzieliście, co, jaki bóg bukowało? Oj, pięknie. No ale tutaj lipę zrobili, bo nie odpadają mi głowy. Kurde, trochę mało życia mam. Zdążysz, zdążysz, ja to wiem, że zdążysz. Kuźwa. Co za cep? Co za cep? No teraz to już nie zdążę. Oj, książę, książę. Dałeś ciałka, dałeś ciałka. To inaczej zrobimy. Geronimo! Jeps. No i teraz zdążę. Nawet wyprostowany. Gdzie jesteśmy? Okej. No te świeczki palą sobie. Lubię palić.
Czy następnym razem mam...
Tak.
Będę następnym razem opowiadała od tego miejsca.
I zapisz na arena. Tak. Dobra. Tutaj co mamy za broń? Nie, ja chcę z mieczem. Nie chcę z toporami, ani z innymi bustykanami.
Ciągle coś do niej czujesz, przyznaj.
Fara i ja przeszliśmy wiele.
O, ten już zaczyna temat.
Ona może tego nie pamiętać, ale ja nigdy nie zapomnę.
Ale fajnie. Fajny dach. Kurde, czemu nie gardziołko? Gardziołko jest szybciej. Nienawidzę łuczników na dachach.